Hejka wszystkim, jest dziesiątego lipca, godzina dziesiąta i już są wakacje. Tak bardzo się cieszę, że w końcu są te wakacje. E, jak wiecie, nie wstawiałam tutaj długo nic na kanał, prawie miesiąc, ale to wszystko było spowodowane tym, że po prostu stres, nowa szkoła, papiery i nie mogłam się za nic zabrać, po prostu za nic. Cały czas tylko siedziałam i myślałam, matko, czy ja się dostanę do tej szkoły, do której chcę, czy nie? No ale siedemnastego będą wyniki i już wszystko jest tak na spokojnie, teraz czekam, czekam bez stresu. Dzisiaj nagrywam dla Was takiego daily vloga, ponieważ jadę sobie doklejać rzęsy. <laughs> Ja sobie siebie nie wyobrażam w doklejonych rzęsach, ale wiem, że teraz jest taka moda na to i w sumie jak są wakacje, zaraz wyjeżdżam na obóz, to czemu by nie spróbować? Mam nadzieję tylko, że nie dostanę żadnej alergii. Jestem prawie na wszystko uczulona, więc może na takie rzęsy też będę uczulona. No zobaczymy. I później jadę do mojego pana, który uczy mnie robić podkładów, uczy mnie grać na pianinku, yy, remiksować muzykę i wszystkie takie inne muzyczne rzeczy. A u niego dzisiaj będę robiła swoją piosenkę. W sumie to już mam ją napisaną całą, miałam podkład, no ale niestety jest ona taka trochę melancholijna. I po prostu muszę ją trochę zmienić, więc poprosiłam pana o pomoc. On się oczywiście zgodził i będziemy dalej tworzyć. Oczywiście y, miałam wymyśleć coś na refren, ale że wyjechałam nad jezioro, to przecież nad jeziorem się o takich rzeczach nie myśli. Teraz ja idę jeść śniadanie, później jedziemy na rzęsy. <laughs> Ja się tego boję. Dobra, raz się żyje, trzeba, trzeba próbować. Wszystko jest dla ludzi, słuchajcie, wszystko jest dla ludzi. A później zobaczymy, co będziemy dalej robić. Na pewno wieczorem wrócę do domu, włączę swoje światełka, ledy niebieskie i zacznę tworzyć swoją muzykę. A że dawno nic nie pisałam, to trzeba się w końcu za to zabrać i przestać myśleć o szkole i o innych nieważnych rzeczach i zająć się tym oto cudem. Nagram wam, jak ja siedzę przy tej muzyce, jak ja tworzę sobie tam te wszystkie swoje nowe hity, których nikt nigdy nie słyszał. Dobra, teraz idę jeść śniadanie, bo jeszcze nic nie zjadłam. E, zaraz przyjeżdża po mnie tata. Super, za dziesięć minut. Oczywiście jak zawsze moje włosy nie chcą się ułożyć, ale stwierdziłam, że dzisiaj ich nie będę prostować. Postawię na naturalność. Jest trochę wilgotno na dworzu. Będę miała burz na głowie. Wyjdę jak taka choinka. Ale trudno, trudno. Przecież naturalne jest piękne. No to ja chcę całe. Całe dzieło, które stworzyliśmy.
Proszę bardzo.
Ale co, od początku?
A co chcesz?
No dobra. Ale ja nie pamiętam. Kiedy mam wejść? A gdzie, to, gdzie jest ten?
Twoja piosenka.
Tam to, ta jest na zielona. Dobra.
Eins, zwei, drei, vier.
Odejdź, to nie ma sensu dziś, bo musisz znaleźć ten świat, którego jesteś wart. Odejdź, to nie ma sensu dziś, bo musisz znaleźć ten świat, którego jesteś wart. Jest. Mamy to. Mamy to, widzicie, mamy to. Ej, ja już wróciłam do domu. Muszę wspomagać się sztucznym światłem, bo zaczęło lać. I jest bardzo brzydka pogoda. Jest burza. I jest gorąco i zimno. Na przemian. <laughs> Wakacje dwa tysiące siedemnaście. Ja byłam u pana. Mm, poszłam później do babci. Babcia mi zrobiła kanapki. I herbatę. Mm. Babcinie kanapki i herbata. To jest coś, słuchajcie, to jest coś. Później pojechałam z babcią do lekarza, stamtąd zabrał mnie tata, pojechałam na obiad. No i teraz przywiózł mnie do domu. On pojechał gdzieś tam pozałatwiać jakieś sprawy, mama jest z babcią, a ja siedzę sama. Jak widzicie, ja rzęsy mam zrobione już. Na dole nie mogę jeszcze pomalować, bo przez dwa dni ogólnie nie mogę myć głowy. A jak będę zmywała makijaż, to wacikami. Bo nie może mi się dostać woda na te rzęsy, bo dwa dni schnie ten klej. W sumie to wygląda bardzo dobrze. Jak możecie zobaczyć, no nie wiem, możecie ocenić albo coś. Podoba mi się, podoba mi się. Mam efekt dwa D, gdyby ktoś chciał wiedzieć. Są całe czarne. Miałyśmy zrobić mieszankę brązowych i czarnych, ale powiedziałam, dobra, róbmy wszystkie czarne. Najwyżej będą wyglądały sztucznie. Ale jest okej. Ja idę się jakoś tam ogarnąć i zaraz do Was wrócę. No więc ja już się przebrałam. E, trochę sobie tutaj posiedziałam, poczytałam gazetkę moją muzyczną. Dowiedziałam się dużo ciekawych rzeczy, słuchajcie. I zaraz będę się zabierać za tworzenie nowego tekstu piosenki. Trochę pogram na pianinie. Ogarnę podkład do nowego coveru. Muszę go nagrać w końcu, ale jeszcze nie wiem kiedy, bo dużo planów, mało czasu. Zaraz Wam pokażę, jak ja tam pracuję nad swoimi tekstami. W sumie nie będę Wam tutaj nic takiego szczegółowego mówić, Nagram o tym oddzielny filmik, tylko właśnie muszę pomyśleć, w jaki sposób to nagrać. Ja już mam swoje światełka, jak widzicie, o których mówiłam, że sobie je włączę, moje niebieskie ledy. W sumie mam różne kolory. Mam tutaj pilocik i mogę sobie zmienić. O, teraz mam jakiś inny kolor. O, teraz mam też inny. Teraz też mam inny. Ale to jest mój ulubiony. Zabieram się za pisanie nowego tekstu piosenki. Ja zazwyczaj piszę na komputerze albo na telefonie w notatkach, dlatego że tam najłatwiej jest wszystko pozmieniać albo coś tam dopisać i tak dalej, i tak dalej. Najbardziej współpracuje ze mną ta aplikacja, słuchajcie. Polecam serdecznie, Ally Bednarek. Ja już tyle napisałam, nie będę Wam na razie pokazywała, jaki to jest tekst i w ogóle. Zobaczycie, jak już stworzę całą piosenkę, może ją wstawię na YouTube'a albo coś, więc no. Y, to jest zwrotka, to jest druga zwrotka, a refrenu jeszcze nie mam, bo tutaj mamy miejsce i w ogóle. Ja siedzę już nad tym około godziny. To nie jest trzecia w nocy, gdzie tekst płynie ze mnie na pstryknięcie. Ale nie narzekam, mi się to bardzo podoba. Mm, uwielbiam to robić, serio. E, zrobię sobie trochę przerwy i później może coś pogram na pianinku, przypomnę sobie jakieś tam akordy, bo cały czas się uczę. I będę się powoli z Wami żegnać, żeby skleić tego vloga i go wstawić. Siedziałam tak sobie i przypomniała mi się jedna moja piosenka, którą kiedyś pisałam i jej nie dokończyłam. I zaczęłam ją wiązać z tą moją teraz piosenką, którą piszę. I słuchajcie, słuchajcie, zaczyna powoli wychodzić. Nawet pamiętam melodię tej, tej starej. Więc ja jeszcze sobie troszeczkę nad tym posiedzę i będę się już z Wami żegnać, bo później będę sklejać tego vloga w całość i wstawiać Wam na YouTube'a. YouTube. YouTube, kochani moi. Eee, nie będę Wam tutaj więcej pokazywała, jak ja e, piszę tą swoją piosenkę, bo tak naprawdę nie ma co. Jak zrobię już ten filmik, to tam Wam wszystko opowiem, jakoś zbiorę to wszystko do kupy um, i postaram się to jakoś objaśnić prosto i zwięźle. Jeżeli chcielibyście naprawdę zobaczyć, jak ja to wszystko robię, krok po kroczku, akord po akordzie, to piszcie na dole. I widzimy się w kolejnym vlogu. Może zrobię vlog z Ulą, bo przyjeżdża do mnie w piątek. I mam nadzieję, że filmik ten Wam się spodobał. Piszcie mi na dole w komentarzach, czy Wy też tworzycie swoje piosenki. Jeżeli tak, to możecie mi nawet wysyłać na priv, na Facebooku lub na Instagramie, gdzie chcecie. Ja już będę się z Wami żegnać i idę sklejać tego vloga i wstawiać go na kanał. I widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!
Oh my, The clock is ticking, so stay.